Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. Mega ciepło i entuzjastycznie przyjęliście nasze poprzednie odcinki z autami za jeden i za pięćset dolarów, więc lecimy dzisiaj z kolejnym odcinkiem naszej zakupowej serii. Dzisiaj kilkanaście aut, które mogliście kupić za około tysiąc dolarów. Oczywiście to nie tak, że za tysiąc dolarów, czyli plus minus cztery tysiące złotych macie gotowe, sprawne auto do jazdy i nagle e, okazje z Niemiec za tysiąc euro niech się chowają, bo euro droższe niż dolar, więc za tysiąc dolarów to lepiej niż z Niemiec coś sprowadzić. Absolutnie nie. E, nie kończy się <laughs> również rynek. Wszystkie statystyki, również nasze statystyki pokazują, że import rośnie w zastraszającym tempie. Ma na to też wpływ kurs dolara. Część z Was bała się oczywiście ceł, zarówno ceł wprowadzonych przez Trumpa, które <laughs> oczywiście na nas nie mają wpływu, jak i również ewentualnych ceł odwetowych przez U E, o których na szczęście na razie nie może być mowy. Natomiast gdzieś tam e, mimowolnie przy całym tym celnym zamieszaniu wszyscy zapomnieli o tym, że poza cłami również Trump zaczął dewaluować dość mocno amerykańską walutę i dolar mamy aktualnie rekordowo niski w granicach trzy przecinek siedemdziesiąt pięć złotych i jest to rekord, słuchajcie, cenowy dolara od czterech lat. Tak tanio jeszcze nie było, a podobno ma być jeszcze taniej. Najbardziej entuzjastyczne prognozy mówią nawet o trzech złotych za dolara, tak więc ja osobiście, oczywiście nie jest to porada inwestycyjna, natomiast jeżeli planujecie zakup w drugiej części roku, to bym się chyba nie spieszył z zakupem dolara, bo może być jeszcze taniej. W każdym razie jest bardzo tanio, jeżeli chodzi o zakup dolara, więc te auta również taniej wychodzą. Oczywiście nie sprowadzamy głównie aut za jeden, pięćset czy tysiąc dolarów. Jakie auta sprowadzamy, no to tutaj będzie karta do filmu podsumowującego dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zwykle są to auta świeże do czterech pięciu lat maksymalnie, ponieważ takie auta najbardziej opłaca się sprowadzać do Polski. Generalnie do Polski opłaca się sprowadzać auta warte w Polsce minimum pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy złotych. To nie znaczy tak, że auto warte w Polsce trzydzieści czy czterdzieści tysięcy złotych nie opłaca się go sprowadzać ze Stanów, ale warto się zastanowić. Zacznijmy sobie, słuchajcie, od B M W X trzy E osiemdziesiąt trzy z dwa tysiące ósmego roku. Auto sprzedane jako jeżdżące, palące, z minimalnymi uszkodzeniami, jako, e, normal wear, z czystym tytułem. Za pierwszym razem nie sprzedało się za dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów, za drugim razem sprzedało się za tysiąc sto dolarów. Białe auto z czystym tytułem z Florydy, także nie widać na nim jakiegoś zmęczenia lakieru od słońca.
Nie widać również gdzieś tam ogólnie zmęczenia lakierów. Fotele nie są poprzecierane, auto nie jest poobijane, ma czysty tytuł i jest sprzedawany, no nie przez, było sprzedawane nie przez ubezpieczalnię. Przebieg około sto sześćdziesiąt tysięcy mil, czyli nieco ponad dwieście tysięcy kilometrów, a pod maską rewelacyjny sześciocylindrowy rzędowy silnik B M W R sześć N pięćdziesiąt dwa. W dalszej części odcinka pokażę Wam, ile takie auto by kosztowało sprowadzone pod dom do Polski. Natomiast słuchajcie, lecimy dalej. Mam dla Was dwa hity importowe. Myślę, że od Forda Fusiona w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym roku boom na auta z U S A się zaczął. Były takie czasy, że nie wiem, chyba co dziesiąte auto sprowadzane przez nas to był Ford Fusion. Zdecydowanie mniej ich teraz sprowadzamy, rynek się nasycił, można kupić w doskonałych cenach w dalszym ciągu Fusiony w Polsce, zarówno jeden pięć trzycylindrowe, jak i moim zdaniem najlepszy, najlepsza alternatywa to jest dwa zero dwieście, chyba tam czterdzieści koni było, ten silnik można było zagazować, e, natomiast był to, była to jednostka uturbiona, także dotrysk oczywiście benzyny do L P G. Był również w Fordach silnik pod gaz, natomiast był to silnik na pośrednim wtrysku, dwa i pół litra pojemności, czterocylindrowy. Natomiast, e, od niego no niestety zawsze była wysoka akcyza. osiemnaście przecinek sześć procent, a trzy jeden brzmi naprawdę drogo. I oprócz tego te Fusionki niestety, ale zwykłe były w wersjach wyposażenia S i S E. Pokażę Wam zdjęcia. Auto po niewielkiej szkodzie z przodu, natomiast clean title, najmniejsza dostępna we Fusionie felga, no pęknięty zderzak, pęknięta lampa, groszowa naprawa, natomiast mamy tutaj wystrzeloną deskę rozdzielczą i kierownicę i dwie kolanówki. No, moim zdaniem nie, no, jakby fajne, dziewięćset dolarów się kupiło, ale lepiej zapłacić dwa trzy tysiące za coś, za coś mniej uszkodzonego. Poza tym ten dwa i pół pośredni wtrysk, no oczywiście gorzej jeździ, nie ma tyle mocy co, co turbo, no i musicie od niego zapłacić wyższą akcyzę. Niemniej sprzedał się za dziewięćset dolarów, nie wiemy, kto go kupił. Kolejny Fusion sprzedany do Meksyku, Ford Fusion Energi, czyli hybryda plug-in. Nie cieszyła się jakąś mega dużą popularnością, pewnie byłaby uwielbiana przez taksówkarzy, zresztą jeden znajomy taksówkarz ją kupił, ale do każdego klienta, który do niego dzwonił, mówił: przepraszam bardzo, ale musi pan wiedzieć, że mam bagażnik wielkości Camaro Cabrio na przykład, ponieważ tyle miejsca tam ta bateria z tyłu zajmowała, że bagażnika praktycznie nie było. Oprócz tego dwulitrowa jednostka benzynowa, silnik elektryczny wspomagający jazda na samym prądzie, możliwość ładowania z gniazdka w domu, średnie spalanie nawet w granicach jeden osiem, dwa dwa, dwa pięć litra można było tym samochodem uzyskać, jeżdżąc gdzieś tam w cyklu, w cyklu miejskim. To auto również sprzedało się za dziewięćset pięćdziesiąt dolarów, natomiast słuchajcie, przebieg jak na hybrydę. Ja wiem, że jeżdżą Priusy z przebiegami po czterysta pięćset tysięcy kilometrów, a nawet i pewnie może i po milion. Natomiast no, trzysta dwadzieścia tysięcy kilometrów przebiegu na auto z hybrydą, z baterią, no ja bym osobiście odpuścił. Sprzedało się do Meksyku. No takie auta zazwyczaj właśnie są czyszczone przez południowych sąsiadów Ameryki. Kolejny samochód, biały kruk, bardzo poszukiwany przez Wolwiarzy. Jeżeli są tutaj fani marki Volvo, koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym samochodzie. Volvo C trzydzieści z dwa tysiące ósmego roku z czystym tytułem, sprzedawane w Kalifornii. Kilka razy się nie sprzedało za trzysta siedemdziesiąt pięć i czterysta siedemdziesiąt pięć dolarów. Ostatecznie poszło za dziewięćset dolarów. Auto z czystym tytułem, bardzo lekko dojechane przodem. Przebieg niecałe sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kilometrów, tak więc do Polski jeszcze można byłoby sprowadzić, bo poniżej dwustu. A pod maską dwu i pół litrowa uturbiona, najmocniejsza w C trzydziestkach wersja silnikowa, dwu i pół litrowy uturbiony silnik, dokładnie słuchajcie ten sam co w Fordzie Focusie S T ówczesnej generacji, bardzo podatny na tuningi i bardzo ceniony wśród właścicieli. Tak więc na pewno ciekawe auto. Na minus to, że auto było w Kalifornii i ten transport byłby na pewno odrobinę droższy niż ze wschodniego wybrzeża. Kolejny samochód, również dwu i pół litrowa jednostka, natomiast był to silnik przeznaczony na rynek amerykański, wolnosący, volkswagenowski, chyba zresztą Beetle był montowany w Meksyku i do Meksyku wrócił. Trójeczka w winie z przodu, więc jeżeli dobrze pamiętam, trójka to Meksyk. Tak więc, tak więc pojeździł przez kilkanaście lat, dokładnie trzynaście w Stanach Zjednoczonych i wrócił do Meksyku. Auto po bardzo niewielkiej szkodzie, lekko podbita maska i przerysowany zderzak, fajny dwudziestocalowe ciekawe koła i auto sprzedane za osiemset siedemdziesiąt pięć dolarów. Kolejny samochód Ford Flex, dwa tysiące jedenasty rok. Oczywiście model nie występujący w Europie, natomiast sprowadzamy jeden, dwa, trzy Flexy w ciągu roku. Są na nie klienci. Przede wszystkim mamy prosty silnik trzy i pół V sześć pod L P G Pod maską mamy tutaj w tym przypadku napęd naprzód, auto jeżdżące, palące, czysty tytuł i sprzedawane przez ubezpieczalnię zaledwie niecałe dziewięćdziesiąt osiem tysięcy mil przebiegu, tak więc super. Auto sprzedane w Phoenix w Arizonie, stamtąd niedaleko do Meksyku i auto do Meksyku zostało wyeksportowane. Nieco większa jak na mm, poprzednie szkody, które Wam pokazywałem. Szkoda, uszkodzone drzwi, przednie prawe, tylne prawe i boję się, że słupek też tam ucierpiał. Bardziej jako ciekawostkę ten, sam, ten samochód Wam pokazujemy. Natomiast no, jest to sześcioosobowa mm, alternatywa, którą warto na pewno przemyśleć. Jeżeli szukacie czegoś jeszcze większego, siedmioosobowego, to naprawdę w swoim czasie sprowadzaliśmy ich naprawdę masę. Mowa o Mercedesie G L-u, dostępnym jako chyba tam była czterysta pięćdziesiąt V sześć i pięćset pięćdziesiąt V osiem. Za grosze w porównaniu do wartości w Polsce można było te samochody i nadal w sumie można kupić w Stanach Zjednoczonych. Zobaczcie, dziewiąty rok. Ceny na Otomoto zaczynają się od, bo sobie też to zapisałem, od czterdziestu sześciu tysięcy złotych, natomiast dziewięćset pięćdziesiąt dolarów za ten konkretny egzemplarz. Bardzo fajny przebieg, słuchajcie. dwa tysiące dziewiąty rok, czyli szesnaście lat i niecałe dwieście tysięcy kilometrów przebiegu. Auto odpala, jeździ, mamy kluczyki sprzedane przez ubezpieczalnię i zostało, o dziwo, w Stanach pewnie bardziej jako dawca gdzieś tam części niż, niż naprawa, ponieważ ten przód, z przodu maska, lampy, chłodnice, des, deska rozdzielcza oczywiście cała, poduszki całe, natomiast ten przód, ten przód dość, dość tak jak na takie auto za takie pieniądze kupione, podejrzewam, że nie opłacałoby się go za bardzo naprawiać. Dobra, kolejny Escape, ale pewnie jesteście zainteresowani, ile za takie auto, słuchajcie, trzeba liczyć, importując je ze Stanów. Przygotowałem dla Was dwa cenniki, cennik optymistyczny i cennik pesymistyczny. Cennik optymistyczny polega na tym, że kupujemy auto za tysiąc dolarów bardzo blisko portu w Nowym Jorku, czyli w aglomeracji pewnie gdzieś tam na Long Island, jakaś aukcja blisko portu w Nowym Jorku, jakaś aukcja blisko Savannah, czy też aukcje w Miami, jakich z drugiej strony pełno, bo mamy I A Miami North, South, trzy Coparty w samym Miami, West Palm Beach i naprawdę sporo tam tych aukcji jest. Auta ładne, także jeżeli kupimy auto gdzieś tam, to auto kupione za tysiąc dolarów.
Opłat aukcyjnych dojdzie nam niestety, ale pięćdziesiąt procent, czterysta sześćdziesiąt dolarów około opłat aukcyjnych do tego dojdzie. I zakładając, że to auto za symboliczne dwieście dolarów dostarczymy do portu, jeżeli będziemy mieli w granicach trzydziestu do pięćdziesięciu mil, to jest taki minimum obecnie za transport, to wysyłka takiego samochodu wyjdzie nas siedemset czterdzieści pięć dolarów. Do tego nasza prowizja, rozładowanie w agencji celnej, cło, vat, transport do Was pod dom. Takie auto wyjdzie dwadzieścia jeden tysięcy złotych, nawet niecałe, dokładnie dwadzieścia osiemset przy aktualnym kursie. To jest minimum, natomiast maksimum, jeżeli będziemy mieli samochód daleko od portu w Kalifornii, gdzie powiedzmy za transport lądowy trzeba będzie zapłacić sześćset dolarów, fracht morski tysiąc osiemset czterdzieści pięć, to jest cena frachtu morskiego w Kalifornii, jeżeli kupicie duży samochód, bo tam było siedemset czterdzieści pięć za coś małego z Nowego Jorku, tutaj mamy przykładowo takiego G L-a, którego chcemy wysłać z Kalifornii, to mamy tysiąc osiemset czterdzieści pięć dolarów za wysyłkę i sumarycznie około dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Jak widzicie, widełki są dość spore, minimum dwadzieścia jeden, maksimum dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Ten rozstrzał jest w granicach siedmiu tysięcy złotych, oczywiście nie dolarów. Natomiast uważajcie, masę firm się, słuchajcie, w ostatnim czasie pootwierało. TikToki, rolki namawiające Was do zakupu. Zazwyczaj są to osoby ze wschodnio brzmiącym akcentem. Niekoniecznie za nimi idzie jakaś marka, renoma, nawet często działalność gospodarcza założona w Polsce, więc w najlepszym wypadku takie firmy Was przekręcą na kilka tysięcy złotych na ukrytych kosztach. W najgorszym wypadku Wasze auto zamiast do Polski popłynie do Kłajpedy czy do morza, czy, czy do basenu Morza Czarnego. Firma zapadnie się pod ziemię, a niestety rynek importowy rośnie. Być może te sto tysięcy samochodów jako, jako branża w tym roku osiągniemy. Natomiast to też kusi nieuczciwych, nieuczciwych przedsiębiorców. No tak jak ja prowadzę działalność w Polsce, z Polski nie zamierzam wyjeżdżać i swoją twarz <laughs> Wam od kilku lat pokazuję. Natomiast słuchajcie, takie firmy właśnie, zwłaszcza przez ludzi nie, nie, nie polskich, powiedzmy, nie w Polsce urodzonych, zbierają renomę. pięć sześć miesięcy, może nawet rok działają. Teoretycznie wszystko wygląda ok, natomiast nagle okazuje się, że już mają takie grono klientów, płynie do nich trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, może nawet sto aut. A oni sprytnie, bo ponieważ to oni w waszym imieniu działają jako pośrednik, przekierowują te auta do Kłajpedy czy do basenu Morza Czarnego. No i z takimi, słuchajcie, dziesięcioma milionami złotych znikają, wyjeżdżają na Ukrainę, na Białoruś, do Armenii, Gruzji, gdziekolwiek poza, poza Europą i uwierzcie mi, To są ogromne kwoty, takie miliony złotych, ale praktycznie opuszczając tą, ten nasz europejski obszar gospodarczy są nie, nietykalni. Nie mówię, że każda firma oczywiście jest, jest nieuczciwa, natomiast, natomiast sporo takich firm, przynajmniej dwie, trzy firmy, naciągając jakieś dwieście trzysta osób, co przy stu tysiącach samochodów sprowadzanych, kilkudziesięciu tysiącach osobach to jest promil, natomiast, natomiast no, strata kilkudziesięciu tysięcy złotych na pewno boli. Także przede wszystkim słuchajcie, sprawdzajcie umowy, czy firma jest zarejestrowana w Polsce, jaki kapitał za nią stoi, jak długo działa, czytajcie opinie. Nie namawiam tutaj, broń Boże, do, do korzystania z nas, chociaż oczywiście was, was zachęcam, natomiast tych wiarygodnych firm na przestrzeni tych kilkunastu lat, gdy ten import ze Stanów się rozwinął, jest naprawdę sporo. Dobra, rozgadałem się trochę, ale info moim zdaniem dość, dość ważne i żebyście nie stracili sporych oszczędności, często nawet oszczędności może nie życia, ale ostatnich kilku lat na jakąś wymarzoną furkę. Kolejny samochód Escape, podobnie jak Fusiony kiedyś były bardzo popularne, tak popularne były Escape'y. Tutaj mamy jeden sześć, napęd na cztery koła, wersja S E, czyli dość biedna, kupiona w New Hampshire, czyli blisko Nowego Jorku. Szkoda opisana jako left side, auto jeżdżące, odpalające, sprzedane przez ubezpieczalnię, nie wiemy tak naprawdę dokąd. Bardzo ładnie na tych zdjęciach, słuchajcie, wygląda, żadnych uszkodzeń tutaj nie widać, zobaczcie, tylko i wyłącznie rozbite lusterko, przebieg około dwieście tysięcy kilometrów. Natomiast ceny na Otomoto w przypadku Escape'ów zaczynają się już od trzydziestu, trzydziestu dwóch tysięcy złotych za wersję z napędem na cztery koła. Tak więc wydaje mi się, że ten zakup, nawet gdyby miał wyjść z Nowego Jorku w granicach dwudziestu trzech tysięcy złotych, nie wiemy, czy to auto zostało rozbite tuż po wymianie oleju i dużym serwisie mechanicznym, czy trzeba do niego dołożyć pięć do dziesięciu tysięcy złotych. Moim zdaniem, szukając Fusiona czy Escape'a, jednak bardziej warto poszukać w Polsce. I kolejna propozycja, tak na szybciutko, to Hyundai Genesis dwa zero Turbo na niską akcyzę, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy mil, napęd na tył, dwulitrówka, no bo niska akcyza. E, auto odpala, jeździ, uszkodzone delikatnie w tył, uszkodzony zderzak. Pewnie przy odrobinie szczęścia sam zderzak by się udało może nawet polakierować, jeżeli jakiś drobny ubytek lakieru na którymś błotniku by Was nie przerażał. Lampy pewnie czy zderzak do tego auta kosztują grosze, natomiast zakup troszkę droższy, tysiąc dwieście dolarów i w dodatku jeszcze Gardena, Kalifornia, czyli bardzo blisko Los Angeles. Takie auto pod dom wyszłoby w granicach zapewne trzydziestu tysięcy złotych. Dobra, to były auta teoretyczne, które gdzieś tam były wylicytowane. W większości z nich pewnie raczej by się do Polski nie opłacało importować, natomiast przygotowałem dla Was kilka zakupów, które, których dokonaliście w ostatnim czasie Wy. Zacznijmy sobie, no może nie jest to samochód, ale jest to motocykl Harley Davidson, dwa tysiące piąty rok. Tutaj również nasz stały klient. Chyba dwukrotnie podchodziliśmy do tej licytacji. Rezerwa sprzedającego była sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów. Sprzedało się ostatecznie za osiemset siedemdziesiąt pięć dolarów i zobaczcie takiego Harley'a. Oczywiście transport takiego motocykla jeszcze tańszy niż samochód, czyli poniżej dwudziestu tysięcy złotych. Taki Harley pod dom. Teoretycznie wartość przedwypadkowa w Stanach była pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dolarów i, e, jak tutaj jest opisane, motocykl był sprzedawany z czystym tytułem przez firmę Title Max Loans, a damage to był repossession, czyli najzwyczajniej w świecie ktoś nie spłacał rat. E, miał taki mimo dość tani jak na Amerykę oczywiście motocykl na, e, na formę jakiegoś finansowania i ten motocykl został zwinięty przez został zwinięty przez, e, tą firmę Title Max, Title Max Loans i wylądował na platformie aukcyjnej, gdzie go kupiliśmy. Kolejny samochód, pewnie dostanę w poniedziałek wypowiedzenie. <laughs> Oczywiście sobie żartuję, ponieważ nasz doradca klienta, Karol z naszego biura na Zakopiańskiej, napiszcie komentarz wszyscy ci, którzy byliście przez Karola obsługiwani. W większości chyba byliście zadowoleni. Karol już grono stałych klientów posiada, chyba już sześć lat z nami pracuje i ostatnio powiększa mu się rodzina, więc postanowił kupić Volvo. Bezpieczny samochód, wiecie, pierwsze dziecko i tak dalej. Szukał Volvo X C dziewięćdziesiąt drugiej generacji. Nasz Karol jest rodowitym Krakusem, a jak pewnie wiecie, podobnie jak i poznaniacy, tak jak i Krakusi, e, przede wszystkim słyną ze skąpstwa. Więc zanim wydał kilkadziesiąt tysięcy złotych za Volvo X C dziewięćdziesiąt kolejnej generacji, przeglądając portale aukcyjne dla klientów, rzucił mu się w oczy X C dziewięćdziesiąt z jedenastego roku, które udało mu się, słuchajcie, kupić za tysiąc sto dolarów. Auto po uszkodzeniu przez burzę, prawdopodobnie spadła na nie, słuchajcie, jakaś gałąź. Zobaczcie, rozbiła szybę, rozbiła maskę, rozbiła błotnik, uszkodziła chyba przedni reflektor, jeżeli dobrze pamiętam, nawet nie, bo to jakby poleciała gdzieś tam, gdzieś tam dalej. Ceny części do X C dziewięćdziesiąt pierwszej generacji są śmiesznie tanie. Zobaczcie, mamy tutaj wersję R-Design, nawet dziecko Karola <laughs> będzie mogło sobie kiedyś na tych, e, sprzed piętnastu lat telewizorkach może kiedyś jakąś bajkę pooglądać.
A mówię dlatego, Karol się na mnie wkurzy, bo potem jak będzie to auto chciał sprzedać, no to każdy ten, nie wiem, czy ten film znajdzie, czy wpisze V I N w Google i znajdzie, że przecież to auto było kupione za tysiąc dolarów, za cztery tysiące złotych. To czemu, panie, chcesz czterdzieści tysięcy złotych? No czterdzieści tysięcy? tysiąc procent na tym aucie zarabiasz? No nie, no bo tak jak wam mówię, do tych tysiąca dolarów jeszcze jakieś tam opłaty, opłaty dojdą, natomiast aż sobie wszedłem z ciekawości, słuchajcie, na Otomoto, tamto X C dziewięćdziesiąt, nie dość, że wersji R-Design, to jeszcze z poszukiwanym silnikiem trzy dwa, oczywiście napęd na cztery koła i przebieg niecałe dwieście tysięcy kilometrów. A najtańsze X C dziewięćdziesiąt na Otomoto z przebiegami po trzysta sześćdziesiąt i trzysta dwadzieścia tysięcy to jest czterdzieści tysięcy złotych. Auto z przebiegiem dwieście tysięcy to już jest w granicy czterdziestu dziewięciu tysięcy złotych. Także jest tutaj naprawdę fajna, realna oszczędność, więc ten wyjątek potwierdza regułę, że warto szukać. Jeżeli macie jakieś doświadczenie z samochodami, z motoryzacją, to można, wertując platformy aukcyjne, wertując amerykański internet, znaleźć, znaleźć okazję. Ja Wam jeszcze powiem, że w ostatnim czasie utworzyliśmy specjalną grupę dla naszych klientów. Gdzieś pod filmem jest, są linki, jak dołączyć do wszystkich grup, gdzie wrzucamy oferty codziennie praktycznie, najciekawsze oferty, kup teraz i w ogóle to, co znajdziemy na przeróżnych platformach aukcyjnych. Uruchomiliśmy również dla Was ostatnio tak zwane przetargi kopertowe w Kanadzie. W jeszcze atrakcyjniejszych cenach można kupić auta niż w Stanach. Dolar kanadyjski tańszy niż amerykański. To też Was zachęcamy. Nie chcemy za, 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 zaśmiecać naszego walla na Facebooku dziesiątkami ofert, więc właśnie na WhatsAppa wrzucamy te linki do tych, do tych samochodów i naprawdę, słuchajcie, w super cenach można kupić samochody. Akurat wczoraj do nas przyjechał, też na naszej stronie internetowej autodiscover kropka p l jest ogłoszenie, przez tydzień, dwa, trzy być może będziemy oferować mimo wszystko auto do sprzedania jako uszkodzone. Natomiast przyjechał do nas Ford Explorer S T. Do wymiany mamy dwoje drzwi. Nikt się nie zdecydował na auto w transporcie. Ocliliśmy je na siebie. Jest, jest do sprzedania aktualnie jako, jako auto uszkodzone do, do zakupu. Możecie wejść, zobaczyć na tego Explorera i na dziesiątki innych samochodów, które Wam proponujemy. I na sam koniec auto pana Tomasza. Dzięki, że wytrwaliście. Łapa w górę, komu film się podobał. Napiszcie komentarz, który z dzisiejszych samochodów był najciekawszy i przede wszystkim, co myślicie o Volvo Karola. Zostawcie suba, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, a ja dla Was mam Jeepa Commandera z dwa tysiące szóstego roku. Nieśmiertelna jednostka pięć siedem V osiem, Tutaj Dodge'a, Jeepa. No tych Commanderów mimo wszystko sporo kupujemy. Dość ciekawa alternatywa, siedmioosobowy, słuchajcie, samochód, auto kupione z minor dents and scratches, z, bez praktycznie uszkodzenia, z czystym tytułem, z przebiegiem około dwustu tysięcy kilometrów, fajnej wersji wyposażenia limited. To kłamie, nie wierzcie cenom w internecie. To auto, a klient chciał klikać do około dwa i pół tysiąca dolarów. Ostatecznie kupiliśmy je w granicach tysiąc czterysta do tysiąc pięćset dolarów. Natomiast, no, zobaczcie, w granicach, nie pamiętam, no, Harleyville, South Carolina, także wschodnie wybrzeże, jakiś tam trochę droższy transport lądowy, dość duże auto liczone jako duże do, do załadunku, więc myślę, że w granicach no, dwudziestu pięciu tysięcy złotych, chyba że jeszcze w marcu, jak to auto było kupowane, dolar był droższy, to może powyżej dwudziestu pięciu tysięcy dolarów to auto, to auto wyszło. Dobra, tyle propozycji dla Was na dzisiaj przygotowałem. Jeżeli się odcinek podobał, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zapraszamy oczywiście na naszego Facebooka, piszcie auta z U S A małpa autodiscover kropka p l, dzwońcie pięćset dziewięć czterysta dwadzieścia zero zero zero, jeżeli jesteście zainteresowani importem. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!